Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Burchacka-Klimczuk i prowadzę um, bloga KobietaBiznesKuchnia, vloga KobietaBiznesKuchnia oraz w ramach tego vloga właśnie Akademię Liderek. I to jest ostatni odcinek z cyklu Kursu Pewności Siebie. To jest szósta lekcja kursu Pewności Siebie i to jest lekcja, która nazywa się Działaj. Przerobiliśmy już kilka ważnych tematów. Podczas ostatniej lekcji rozmawialiśmy o tym, żeby cały czas się doskonalić, żeby czytać, słuchać, chodzić na szkolenia, żeby w siebie inwestować. I teraz tak sobie pomyślałam, że, że to jest bardzo ważne. Ta piąta lekcja jest bardzo ważna, żeby, żeby cały czas się rozwijać, żeby, żeby ciągle być w takim, w takim rytmie, być na bieżącym. Ale bardzo ważne jest też to, żeby nie wejść w taką pułapkę ciągłego szkolenia. To znaczy, bardzo często w Polsce jest tak, wśród, wśród kobiet jest tak, że kiedy staje przed nimi jakaś szansa, no to one mówią: ok, ja mogę przyjąć tę pracę, tylko jeszcze potrzebuję zrobić kurs, albo potrzebuję zrobić studia podyplomowe, albo jeszcze tylko kupię trzy książki, żeby przeczytać coś na ten temat. I często jest tak, że te okazje, które są do wzięcia tu i teraz, one gdzieś, gdzieś nam umykają, ponieważ jeszcze te studia, jeszcze ten kurs, potem okazuje się, że sytuacja jest już zupełnie inna i że ta propozycja jest, jest nieaktualna. Opowiadałam Ci podczas ostatniego spotkania, ostatniego odcinka o tym, że warto chodzić na, na takie spotkania, na, na eventy, na, na szkolenia, na warsztaty. Podczas jednego z takich spotkań jednym z prelegentów był Jurek Owsiak. I on opowiadał o takiej gotowości do działania i gotowości przyjmowania szans. Może osoby, które są w moim wieku, ja w tym roku kończę trzydzieści pięć lat, pamiętają jeszcze taką telewizję, taki program, który prowadził Jurek Owsiak, Kręcioła T V. I to była, to był program zupełnie inny niż wszystkie. Jurek opowiadał o tym, że kiedy dostał tą propozycję, to został zapytany, czy ty wiesz, jak to zrobić, czy ty masz już jakieś doświadczenie w prowadzeniu takich programów. I on powiedział: jasne, nie ma sprawy, wszystko wiem. Potem, kiedy wyszedł z tego spotkania, no to zaczął szukać, dzwonić, trafił te, wtedy też na Agatę Młynarską. I dopiero wtedy zaczął ogarniać, zaczął myśleć, jak to zrobić, ale pierwsza jego reakcja była reakcją na tak. I to jest bardzo ważne, żeby w życiu mieć taką gotowość i żeby być na tak w tych, w tych sytuacjach, które przynosi nam życie. Opowiadałam Ci o tym, że od dziesięciu lat pracuję z kobietami. I ja te kobiety bardzo często awansuję. Bardzo często jest tak, że kobiety nie są gotowe na awans, nie są gotowe na to, żeby, żeby przyjąć to wyróżnienie, przyjąć tą, to takie podniesienie, tą odpowiedzialność i mówią, że, że nie, że to pewnie nie, nie dla nich, że to za wcześnie, że jeszcze tylko jakiś kurs, jeszcze studia i że, że będę wtedy, wtedy na to gotowa.
E, więc chciałam Ci powiedzieć, że najlepszą, według mnie, najlepszą metodą nauki jest działanie. To znaczy, jeżeli nie wiesz, jak coś wygląda, to po prostu idź w to. E, będziesz korygować ten lot w trakcie. Jeżeli trzeba będzie się czegoś douczyć, zrobisz to w trakcie tego procesu, w trakcie działania, ale będziesz już wtedy wiedziała, e, czego nie wiesz. Będziesz wiedziała, z czym to się je, będziesz wiedziała, o co zapytać. Często jest tak, kiedy nowa osoba zaczyna nową pracę i ja wtedy pytam, jakie masz pytania do tej sytuacji, co chcesz jeszcze wiedzieć? I te osoby mówią, nie wiem, bo one nie wiedzą, czego nie wiedzą. Kolejny etap jest taki, że wiesz, czego nie wiesz. I to jest bardzo ważny etap, ale tego etapu nie będzie, jeżeli nie zaczniesz działać. Wyobraź sobie, że masz nauczyć się jeździć, zrobić prawo jazdy bez praktyki. Nie ma takiej możliwości. Możesz przeczytać tysiąc książek, zobaczyć filmy instruktażowe, pójść nawet na studia dla kierowców ciężarówek i tak tego nie zrobisz, jeżeli po prostu nie siądziesz za kółkiem kierownicy i nie zaczniesz działać. Więc działanie to jest bardzo istotna, istotna lekcja. Um, kobiety często wpadają w pułapkę tego, że to musi być idealnie zaplanowane. I tak długo planują, że do działania nigdy nie dochodzi. Więc chcę Ci powiedzieć, że działanie jest dużo lepsze od planowania, a zrobione jest lepsze od zaplanowanego. Nawet jeżeli to będzie idealnie zaplanowane. Ale zawsze zrobione to jest ten krok dalej, bo wiesz już więcej, bo masz praktykę, bo masz doświadczenie, bo już poczułaś smak tego działania. I z tym działaniem trochę jest tak jak z wchodzeniem na górę. Kiedy jesteś na samym dole i patrzysz na szczyt, to bardzo często go nie widzisz. Widzisz tylko drogę, widzisz las, widzisz zakręty, ale z każdym kolejnym krokiem będziesz widzieć bliżej, aż dojdziesz do takiego momentu, w którym ten szczyt widać. Ale to nie byłoby możliwe, gdybyś nie robiła tych kolejnych kroków. Kobiety bardzo często w Polsce są przeedukowane. Są lepiej wykształcone statystycznie niż mężczyźni, uczestniczają na większą liczbę kursów, zajęć podyplomowych, mają wielką potrzebę tego, żeby się edukować, ale niestety nie idzie za tym działanie. I dlatego większość stanowisk prezesów to są stanowiska mężczyzn. W ogóle zwróć uwagę na to, że kiedy ja na przykład przedstawiam się jako prezeska firmy, czyli używam tej żeńskiej końcówki, no to jest to, jest to odbierane jako jakaś śmieszność. Być może tak, tak jest to odbierane, ponieważ to słowo bardzo rzadko funkcjonuje w naszym języku. Kiedyś taką samą śmieszność powodowało słowo studentka. Dzisiaj słowo studentka czy lekarka nikogo już nie dziwi. Ale też język i w to, w jaki sposób y, y, pewne funkcje w naszej głowie funkcjonują, Zależy od tego, jak będziemy to nazywać. Dlatego działaj, nazywaj to, co robisz, doświadczaj, koryguj w trakcie lotu. Jeżeli coś będzie nie grało w trakcie działania, też możesz trochę zmienić te, te trajektorię lotów. Nie obawiaj się tego, że czegoś nie wiesz. Nikt z nas nie wie wszystkiego. Nikt z nas nie jest idealnie przygotowany do, do tej funkcji, do tej misji, do tego zadania, do tej pracy. Miej w sobie gotowość na to, żeby przyjmować szanse, które przed sobą stają i w życiu postaraj się być na tak. Z tą lekcją, z tą myślą Cię zostawiam. To było sześć lekcji w ramach kursu pewności siebie. Upewnij się, czy wszystkie te lekcje odczytałaś, czy wszystkie przeczytałaś, bo część z nich jest też przepisywana na, na bloga. Upewnij się, czy wszystkie zobaczyłaś. Możesz zobaczyć je, je w całości, są dostępne na YouTubie, są dostępne na, na moim kanale, na Instagramie, na Facebooku. Niech to będzie taki twój komplet, taka, taka baza pewności siebie. Wykonuj ćwiczenia, taka moja prośba, które zaproponowałam w tych lekcjach. Myśl o sobie dobrze, zrób sobie dziennik sukcesów, możesz skorzystać z mojego kalendarza, żeby, żeby to zrobić. Doceń się. Wykorzystaj te lekcje, które ci dam, żeby twoja pewność siebie wzrastała. Wzrastaj, zapraszaj do naszego grona inne kobiety, niech też ich, ich pewność wzrasta, dziel się tą, tą wiedzą, tą energią. Życzę Ci bardzo, bardzo udanego dnia i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach. Na kolejnych spotkaniach będą już z nami ekspertki. Pamiętaj, żeby dać mi znać, z kim chcesz się spotkać podczas takich spotkań. Do zobaczenia, dziękuję.